Cześć, tu Radek Pogoda, witajcie w Pogodnych Szortach. Tytuł o tym, że czeka nas w niedzielę randka, nie jest tak do końca poważny, bo wybaczcie, ale nigdzie się z wami nie wybieram. Nawet z własną żoną się nigdzie nie wybieram, bo wróciła bidula na studia i stwierdziła, że w ten weekend ma nas w nosie, idzie coś sobie poczytać, idzie coś się pouczyć, więc randkę w ten weekend mogę zrobić co najwyżej ze swoimi córkami. Natomiast tak naprawdę ta randka tutaj myślę, że jest dość dobrym skojarzeniem, bo oczywiście mówimy o sytuacji, w której tak jak wiele randek, to co zrobimy w niedzielę również będzie miało konsekwencje. No bo pomyślcie sami, jeśli jesteście choć trochę starsi niż 15-latek pryszczaty czytający powieści o kobietach albo jakaś nakręcona nastolatka, która czyta 50 twarzy Greya, tudzież trochę starsza wiekiem, trochę spokojniejsza sercem osoba, która zaczytuje się w harlekinach, jeśli jesteście choć trochę realistami, to zdajecie sobie sprawę, że randka może mieć konsekwencje znacznie poważniejsze niż parę złotych, które wydacie na ciastko, kawę czy taksówkę, żeby gdzieś dojechać. No i oczywiście jakieś wymagane standardową etykietą kwiaty. Tak naprawdę, kiedy się nie spodobasz, no mówię to z pozycji faceta, który idzie na randkę z kobietą, taki zestaw, który dla mnie jest najbardziej naturalny. Jeśli się nie spodobasz, to te paręnaście czy parędziesiąt złotych pójdzie w diabły. Jeśli się spodobasz, tu dopiero zaczynają się prawdziwe koszty, bo dobra randka, fajnie zorganizowana, świetnie odegrana, czy tam świetnie przepracowana przez ciebie i twoją wybrankę, może mieć konsekwencje, które będą sięgały na całe twoje życie. Tak samo będzie z tą randką, która czeka nas w najbliższą niedzielę. Oczywiście mówię tutaj o randce, którą są wybory samorządowe, bo to, co zrobimy w niedzielę, te decyzje, które w niedzielę, najbliższą już niedzielę podejmiemy, będą miały konsekwencje. I one również, tak jak w przypadku właśnie randki, mogą mieć konsekwencje łagodne, krótkoterminowe. Może się okazać, że po prostu podejmiesz decyzję o tym, że nie idziesz, że nie chcesz ci się, że nie wiesz na kogo, że nie wiesz jak, że nie wiesz gdzie i w ogóle i w szczególe. Zostaniesz w domu, a później przez najbliższe lata będziesz mógł spokojnie, w pełni czystym sumieniem krzyczeć w internecie i klikać gdzieś tam, że ty na nich nie głosowałeś, a oni robią takie brzydkie rzeczy w internecie, że ty na nich nie głosowałeś, a oni robią coś, co tobie się osobiście nie podoba. To jest ten najbardziej delikatny scenariusz, bo nie będziesz miał w tym momencie żadnych wyrzutów sumienia, po prostu nie głosując. Natomiast jeśli przez te kilka lat będziesz musiał oglądać działania, decyzje ludzi, którzy w twojej gminie, którzy w twoim mieście, którzy w twojej miejscowości będą dzięki twojemu głosowi między innymi pociągali za sznurki i wydawali pieniądze, albo podejmowali decyzje dużo bardziej druzgocące, o dużo trudniejszych skutkach, może się okazać, że przez wiele lat, przez najbliższe przynajmniej 4 lata będziesz wściekły, kiedy właśnie wybrany przez ciebie, przez nas kandydat będzie robił rzeczy w samorządzie takie, od których ręce będą opadały i ciągnęły paluchami do samego spodu. A w najgorszym możliwym scenariuszu może się okazać, że tak naprawdę decyzja, którą podejmiesz już teraz, w najbliższą niedzielę, będzie decyzją, która pozwoli do takiego świata prawdziwej, dużej polityki wejść ludziom, których dzięki naszemu głosowi po raz pierwszy uda się postawić stopę na tym kierunku. Dlatego ja dzisiaj, jak ojciec, który swoją nastoletnią córkę ostrzega przed pójściem na pierwszą randkę z facetem, dzisiaj i ja będę nas wszystkich ostrzegał, bo mówię tutaj również o sobie, o swojej rodzinie, o ludziach, którzy mnie słuchają, którzy są mi życzliwi. Prawda jest taka, że przed nami kilka bardzo ważnych decyzji. Pierwsza z nich to oczywiście ta, o której już mówiliśmy. Decyzja o tym, czy pójdziesz na tą randkę, czy nie. Czy pójdziesz w niedzielę na wybory, czy nie. Od ponad już miesiąca wisi w internecie dokładna lista informacji informująca nas o to, gdzie jest nasza komisja, gdzie nasz adres jest przypisany, w jakim budynku. To najczęściej jest jakiś budynek szkoły, jakiegoś przedszkola, czy cokolwiek innego, co do tego celu zwykle jest wykorzystywane. Bardzo często te budynki mają trochę inną mapkę niż budynki w wyborach samorządowych, więc warto jest sprawdzić. Ja na przykład kiedyś poszedłem na wybory właśnie, nie pamiętam, czy teraz samorządowe, czy do Europarlamentu, które były w tym samym miejscu, w którym decydowałem o wyborach parlamentarnych, tyle tylko, że akurat w tym samym miejscu była komisja, która obsługiwała inny adres i zmarnowałem niepotrzebnie 20 minut. Dlatego tutaj możesz podjąć decyzję o tym, czy idziesz. Natomiast chciałbym, żebyś tą decyzję podejmował trochę inaczej, niż jak pisze mi wielu moich widzów, podejmowałeś do tej pory. Prawda jest taka, że oprócz tej decyzji o tym, czy pójdziesz, czy nie pójdziesz, pozostają jeszcze dwie kolejne decyzje. Po pierwsze taka, czy zdecydujesz się na to, żeby zagłosować na partię, czy jakiś komitet wyborczy wyborców, czy jednak zagłosujesz na konkretnego człowieka. Nie zapominajmy, że wybory samorządowe to są naprawdę, one są na tyle wyjątkowe, na tyle ciekawe, że możemy w nich zagłosować i palcem wskazać, kto jest naszym kandydatem, kto jest kandydatem ciebie, Radka Pogody, Krzysia Kowalskiego i Marysi Nowakowej. To, że ktoś nie jest jedynką na liście naszego komitetu wyborczego czy partii, którą żeśmy sobie gdzieś tam wybrali, wcale nie oznacza, że ta osoba nie ma szansy na to, żeby wejść do tej Rady Miasta, żeby jakby dostać się na tą pozycję, na którą startuje, bo tak naprawdę tu o wszystkim decyduje liczba głosów. Jeżeli się okaże, że ktoś zagłosuje na jedynkę, ale więcej osób w twoim rejonie podejmie decyzję, że dużo bardziej wartym waszego zaufania kandydatem jest ten, kto jest na trzecim, czwartym, piątym, siódmym czy 12., diabli wiedzą, którym tam innym miejscu na liście wyborczej, może się okazać, że ta liczba głosów sprawi, że z danego komitetu, że z danej listy to właśnie ta osoba wejdzie do Rady Miasta, do Rady Powiatu, czy wszędzie tam, gdzie się próbują wciskać. Efekt jest więc taki, że możemy oddać głos na konkretną osobę, która z tego wyścigu może wyjść nawet przebijając jedynki, przebijając tych ludzi, którzy na listy zostali postawieni przez po prostu ludzi zarządzających danym komitetem wyborczym albo daną partią. No i ta trzecia decyzja, po tym pierwszej, czy idziesz w ogóle, czy zostajesz w domu, po drugiej, czy głosujesz na partię, czy głosujesz na konkretnego człowieka, ta trzecia decyzja jest decyzją moim zdaniem największą i najbardziej wartościową. Czy będzie ci się chciało jeszcze dzisiaj, jeszcze jutro, jeszcze nawet w niedzielę do momentu, dopóki te lokale wyborcze będą otwarte, czy będzie ci się chciało sprawdzić, na kogo warto jest ten głos oddać, na kogo warto jest położyć ten swój znak tego ptaszka, czy ten krzyżyk, którym będziesz zaznaczał właśnie jego nazwisko na karcie wyborczej. I jeśli zdecydujesz się na to, żeby pójść na wybory, żeby faktycznie w niedzielę ruszyć tyłek sprzed telewizora, ruszyć tyłek po kościele, czy ruszyć tyłek po spacerze, bo pogoda zapowiada się naprawdę niezła. Jeżeli się zdecydujesz na to, żeby na te wybory pójść, to to jest właśnie ta moja prośba. Ten malutki element, który chciałbym, żeby w tym roku każdy z nas, z tych widzów naszego programu, zrobił trochę inaczej niż do tej pory. Tym razem po pierwsze idź i przede wszystkim nie pozwól samą swoją obecnością, samym tym, że pójdziesz i oddasz ważny głos w tym głosowaniu w wyborach samorządowych, nie pozwól przejąć kontroli, nie pozwól zdobyć władzy ludziom, którzy zawsze działają z poziomu wysokich partii, z poziomu tych wielkich partii, tych wielkich grup, które zarządzają naszym krajem już od ponad 30 lat. Mogę ci zagwarantować, że na te wybory pójdą wszyscy ludzie z PiSu, wszyscy ludzie z Platformy, wszyscy ludzie, którzy zainteresowani są wynikiem właśnie tych starych magdalenkowych sił, bo oni wszyscy w wyborach parlamentarnych, które mieliśmy 15 października, dostali dużego pstryczka w nos od ruchu Polska 2050. Oczywiście mówi się na ten temat, że jest to ruch Hołowni, a tak naprawdę wiemy doskonale, ci z was, którzy przynajmniej mają otwarte oczy, uszy i trochę chcą poszukać, trochę chcą poczytać, wiemy doskonale, że Hołownia jest tu tylko i wyłącznie prezenterem z telewizorka, człowiekiem, który po prostu jest aktorem odgrywającym swoją rolę. Całym ruchem steruje tak naprawdę pan Kobosko i ludzie z Atlantic Council, amerykańskie pieniądze, amerykańska władza, która traktuje ten ruch Hołowni jako piękną alternatywę dla PiSu, który mocno się zużył, który mocno już dzisiaj jest przeczochrane, o tak to powiedzmy sobie szczerze, przez 8 lat władzy ta partia pisowska się mocno zużyła, te nazwiska są skompromitowane, ci ludzie nie mieli szansy na to, żeby władzę utrzymać na dłuższą rękę. Ci, którzy walczą o życie, ci, którzy walczą o to, aby zostać nadal dospawanymi do koryta, oni pójdą wszyscy, zaciągną tam wszystkie swoje rodziny, swoich znajomych, krewnych itd., itd. Ci ludzie, którzy już od lat, od tych 30 ponad lat pokazują, że Polskę mają w dupie, liczy się tylko kasa dla nich i dla ich znajomych, ci ludzie pójdą tam w komplecie. W komplecie pewnie nie pójdą tym razem młodzi, bo młodzi już tą swoją szopkę, swój sztosik tak zwany, zrobili 15 października, kiedy udowodnili, że młodzi potrafią wybrać chłopaka z internetu albo chłopaka z telewizorka tak naprawdę. Przez to, jak dobrze przygotowany został komunikat wyborczy, przez to, jak słabo wypadła Konfederacja niestety, jeśli chodzi o walkę o tych właśnie twardych, swoich betonowych elektorów, tutaj możemy mieć sytuację, w której moim zdaniem w tych wyborach na Hołownię może zagłosować znacznie mniej ludzi niż zagłosowało w październiku, szczególnie, że ten ruch Polska 2050 został, ta trzecia droga, został też dość mocno poturbowany przez decyzji pani minister Kloski i parę innych rzeczy, od wiatraków począwszy przez edukację i parę innych tematów. Oni już dzisiaj mają trochę za pazurami. Myślę, że mają tych głosów przed sobą znacznie mniej.
Natomiast to, co jest dla mnie najważniejsze, niezależnie od tego, na kogo będziesz chciał głosować, czy to będzie kandydat stricte lokalny, funkcjonujący w ramach jakiegoś lokalnego komitetu wyborczego, który nigdzie poza twoją miejscowością, poza twoim powiatem, twoją gminą nie ma szansy zrobić wyniku, czy w drugą stronę, zagłosujesz na kogoś, kto jest faktycznie w tych wielkich partiach politycznych, bo uważasz, że ten głos będzie mniej zmarnowany, że ten głos będzie więcej wart niż oddanie go na kogokolwiek, na jakąś przypadkową osobę, która z polityką nie miała nic do czynienia. Chciałbym, żebyś tym razem, zanim pójdziesz w niedzielę do tego lokalu wyborczego, sprawdził po prostu przez internet, przez stronę internetową Państwowej Komisji Wyborczej, kto jest na liście do głosowania przeznaczonej dla twojego regionu. Jakie nazwiska dostaniesz pod nos ze wszystkich komitetów wyborczych, ze wszystkich partii, które w twoim rejonie, które w twoim okręgu wyborczym są faktycznie w ofercie. I tu jest bardzo ważne, żebyśmy te nazwiska przeglądnęli, zanim pójdziemy do lokalu wyborczego. Oczywiście, jeśli wychodzisz z założenia, że oddaję głos na jedynkę mojej ukochanej partii, bo tak będzie dobrze, szczęśliwej drogi już czas, rób co chcesz, twoja sprawa. Natomiast jeśli masz pokokardy tego, co dzieje się w Polsce od ponad 30 lat, tym razem warto odrobić zadanie domowe. Zerknij do internetu i zobacz, kto z ludzi, którzy są na liście, którzy są w twoim okręgu wyborczym, dostępni do tego, aby przy nich postawić krzyżyk, choć trochę zasługuje na to, żebyś ten głos na niego oddał. Jeśli znasz taką osobę osobiście, jeżeli znasz kogoś, kto z tym człowiekiem na co dzień funkcjonuje, na co dzień współpracuje, gdzieś właśnie w jakimś samorządzie, w jakiejś radzie osiedla, w jakichś organizacjach pozarządowych, w jakichś klubach sportowych itd., itd., bo ludzie dzisiaj robią bardzo różne, bardzo inne, jakby złożone, ciekawe rzeczy poza tym życiem zawodowym, poza tym swoim życiem prywatnym. Jeśli ktoś go zna, jeśli ktoś go widział w akcji, jeśli ktoś tą osobę potrafi w jakiś tam sposób ocenić i sensownie ci zarekomendować, lepsze jest zdecydowanie o takim człowieku na podstawie opinii kogoś, kogo ty szanujesz, niż strzelanie z biodra, niż strzelanie na chybił trafił w kogoś, kto jest tylko i wyłącznie produktem marketingowym albo po prostu dostał miejsce z ramienia danej partii, bo najwięcej pieniędzy nazbierał na kampanię wyborczą w październiku albo najwięcej pieniędzy udało mu się tym razem zgromadzić na swoją kampanię, bo po prostu za tą kasę obiecał coś deweloperom, obiecał coś różnym ciekawym ludziom, którzy funkcjonują w mieście, w twoim rejonie, w twoim powiecie czy gminie. No bo to są zwykle tak zawierane deale wyborcze, że ktoś dostaje pieniądze, a ktoś inny korzyści, kontrakty, możliwość remontowania drogi, kładzenia jakiegoś rurociągu czy robienia usług dla Urzędu Miasta. Jeżeli ktoś, kogo znasz, może ci zakomunikować jakość kandydata czy sensowność danego kandydata, idź tą drogą, zacznij od tych ludzi. Jeżeli wyszukałeś w internecie jakieś wypowiedzi takiej osoby, popatrz na wypowiedzi trochę starsze niż aktualna kampania. Jeżeli ktoś na przykład startuje dzisiaj w wyborach samorządowych, a chwilę temu startował w wyborach do parlamentu, to zakładaj, że niezależnie od tego, czy chciał być posłem, czy senatorem, on jest cały czas na fazie, on jest cały czas w tym samym jakby procesie opowiadania pierdół, on jest w tym samym procesie sprzedawania nam kiełbasy wyborczej. Warto więc przy takiej osobie sięgnąć do materiałów, do jego wypowiedzi internetowych sprzed pół roku, sprzed roku, sprzed 2 lat, kiedy jeszcze nie było kampanii wyborczej, kiedy wypowiadał się w interesie partii albo swoim własnym, ale w tamtej sytuacji, w sytuacji, która nie była w samym środku wyborczego wyścigu, kiedy nie musiał walczyć o twój głos, kiedy robił po prostu to, co uważał za stosowne. Pamiętajmy, że politycy, ludzie, którzy do polityki się pchają, najczęściej prawdę i najczęściej szczerze mówią wtedy, kiedy nikt ich nie słucha. Efekt jest więc taki, że my możemy się dowiedzieć tego, co naprawdę myślą, tego, co naprawdę mówią, dopiero wtedy, kiedy ktoś ich podsłuchy nam opublikuje. Publicznie będą opowiadali nam takie rzeczy, jak Morawiecki w tej chwili opowiada o Zielonym Ładzie, że on tego nie podpisywał i on w ogóle nie wie, skąd to się wzięło, albo jak Kaczyński, który twierdzi, że oni teraz będą głosowali dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców. Tu oczywiście, żebyście nie mieli wątpliwości, to nie jest tak, że jestem wielkim fanem PiSu. Ci, którzy mnie znają dłużej, wiedzą doskonale, że utopiłbym tą bandę w jednej łyżce wody razem z PO i wszystkimi innymi. Natomiast tak samo jak PiS dzisiaj opowiada, że Zielony Ład to nie jest ich sprawka, tak samo 100 konkretów Tuska jest dzisiaj tylko i wyłącznie memem internetowym i powodem do śmichu dla nas. I to jest ta ostatnia ścieżka, o której chciałbym ci podpowiedzieć. Jeżeli nie masz nikogo, kto na pierwszy rzut oka, po jakimś sprawdzeniu w internecie, po przeglądnięciu wypowiedzi na YouTubie, na Twitterze, na TikToku czy na Facebooku, nikogo, kto by ci się podobał swoimi poglądami, nikogo, kto by ci pasował od strony tego, co mówi, jak się prezentuje, w jaki sposób opowiada o tym, co się dzieje na świecie, bo prezentowanie to nie tylko cycki od chirurga, uśmiech od dentysty i pieniądze od rodziców, to jest znacznie, znacznie więcej, ale myślę, że co jak co, ale do ciebie, mojego widza, w ten sposób można mówić bardzo otwarcie. Jeśli takich osób nie masz, jeśli takich osób nie widzisz, to pomyśl nad jeszcze jedną ostatnią moją prośbą. Jeśli naprawdę nie masz na kogo zagłosować, to spróbuj choć raz zagłosować na kogoś, kto nie był jeszcze w polityce. Na kogoś, kto jeszcze nie jest poukładany w klubach wyborczych, na kogoś, kto jeszcze nie zna drogi do hotelu sejmowego, na kogoś, kto jeszcze nie wie, ile płaci się za obiad w restauracji sejmowej, czy tam w innych miejscach, gdzie będzie zapraszany jako samorządowiec współpracujący z większą partią, na kogoś, kto jeszcze nie był w Brukseli, na kogoś, kto jeszcze nie był na konwencji partyjnej, na kogoś, kto jeszcze nie chodził z pustym czerwonym serduszkiem albo z jakimś innym znaczkiem wpiętym w klapę, na kogoś, kto po prostu jeszcze w tej polityce się nie skompromitował. Oczywiście to nie jest rozwiązanie idealne, to nadal jest wybieranie, powiedzmy, mniejszego zła, choć tu oczywiście można się kłócić, czy istnieje zło mniejsze, większe, czy tylko to samo zło po prostu w trochę mniejszym albo większym natężeniu. Natomiast to wybieranie mniejszego zła myślę, że daje nam wszystkim, wszystkim ludziom, którzy żyją w Polsce, Polakom, Ukraińcom, cudzoziemcom, którzy u nas funkcjonują legalnie i nie do końca, to wszystko daje nam szansę na to, żebyśmy mogli faktycznie choć raz zobaczyć jakąś zmianę w polityce. Oczywiście to nie będzie zmiana, która nastąpi od tak już dzisiaj.
Bo nie czarujmy się, system został tak zbudowany, system został tak skonstruowany i utrzymywany jest od ponad 30 lat w takim kształcie, aby zupełnie z zewnątrz, aby zupełnie byle kto, taki byle kto jak choćby ja, który też przecież widnieje na liście, ale proszę nie głosujcie na mnie, żeby taki człowiek nie mógł się tam dostać. Jeśli nie znacie tej historii, jak funkcjonują wybory, obejrzyjcie ostatni mój materiał nagrany z Damianem, który w tej chwili pokazuje nam dokładnie to tło sytuacji wyborczej, to co trzeba zrobić, aby się faktycznie do takich samorządów dostać. Obejrzyjcie mój film na temat tego, ten film, w którym was proszę, żebyście na mnie nie głosowali. Jestem co do tego zupełnie, zupełnie szczery i przekonany głęboko, że wiem, co mówię. Nie jestem ani pijany, ani nawąchany. Popatrzcie, bo ludzie, którzy idą do polityki, muszą mieć do tego mocną motywację. Ja uważam, że nawet jeśli nie mamy kandydata swojego, takiej osoby, którą sami znamy, albo którą może nam polecić, zasugerować ktoś, komu ufamy, z kim jesteśmy na dobrej stopie i co do kogo nie ma wątpliwości, że jest człowiekiem sensownym, danie szansy ludziom, których jeszcze w polityce nie było, to jest duży, duży plus. To jest coś, co sprawia, że trochę łatwiej będzie dokonać zmian w tym systemie, który nas otacza, albo w drugą stronę trochę trudniej będzie systemowi cisnąć nas tak mocno, jak cisnął do tej pory. Bo nawet jeśli założymy, że nowy człowiek pojawiający się w tej polityce na poziomie samorządowym, czyli tym najniższym, będzie tak samo podatny na przekupstwo, tak samo podatny na stanowiska, tak samo podatny jak na jakieś urocze kontrakty, które dziwnym trafem popłyną w jego stronę, to samo zorganizowanie tych kontraktów, zrobienie dla niego miejsca na tej przecież bardzo już ciasnej ławeczce, na której siedzą wszyscy ci, którzy przez ostatnie 30 lat brali pieniądze z państwowej kasy, z samorządowej kasy, twojej kasy. Nawet sam ten fakt tego układania się od zera trochę czasu zajmie i sprawi, że będziemy mieli trochę więcej czasu na spokój. Po prostu spokój wynikający z tego, że oni tam na górze będą musieli się poszarpać wokół budżetów, poszarpać wokół stanowisk, a nie czarujmy się, na poziomie samorządowym jest równie dużo pieniędzy do wyrwania dla siebie i dla swoich, co na poziomie całego państwa. Tu oczywiście nie ma spółek Skarbu Państwa, no bo to nie to miejsce, to nie ten poziom. Natomiast tu są spółki miejskie najróżniejszego typu, od zakładów autobusowych, tramwajowych, od spółek wodnych, które nam tą wodę dostarczają albo czyszczą, od spółek związanych z ogrzewaniem, z kogeneracją, czyli produkcją ciepłej wody, produkcją prądu i tak dalej, przez wszelkiego rodzaju firmy, od śmieci, utrzymania zieleni, od budowania dróg, chodników i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jakbyście spojrzeli sobie na pełną strukturę firm, które są firmami państwowymi, należącymi do miasta, do samorządu, czy tam państwowymi, firmami nieprywatnymi, które należą do samorządu, należą do danej jednostki administracyjnej, to podejrzewam, żebyście spadli z krzeseł i pogubili zęby, bo są tego setki albo w dużych miastach nawet tysiące. Ogromne, ogromne pieniądze idą na rzeczy, o których nawet nie zdajemy sobie sprawy, że istnieją. Ogromne pieniądze oczywiście idą do firm prywatnych, ale i tych jednostek samorządów, tych jednostek, które funkcjonują jako niezależne firmy wykonujące pewne usługi, a będących pod władzą właśnie burmistrza, pod władzą radnych, pod władzą tych, którzy trzymają miejską czy regionalną kasę, jest naprawdę do cholery trochę. I o te listy, o te miejsca O te miejsca w zarządach, o tych miejsca dyrektorów, o te miejsca w radach nadzorczych kłócą się ludzie, którzy dzisiaj idą do wyborów. Dlatego podsumowując, jeśli w niedzielę możesz, jeśli masz dwie ręce, dwie nogi, jesteś w stanie się ruszać i o własnych siłach dotrzeć do lokalu wyborczego, rusz się. Zaryzykuj, choć raz. Pójdź i zagłosuj. Ale zanim pójdziesz w niedzielę, to już dziś, już jutro, na spokojnie, albo nawet w niedzielę przed wyjściem do lokalu wyborczego, wejdź sobie na stronę Państwowej Komisji Wyborczej, po swoim adresie znajdź swoją komisję wyborczą i wyświetl sobie kandydatów na wójta lub prezydenta miasta, kandydatów do Rady Sejmiku, kandydatów do Rady Miejskiej, czy cokolwiek innego, co dla twojego miejsca zamieszkania jest właściwe. No bo tu w zależności od tego, czy mieszkamy w Warszawie, czy mieszkacie w innym dużym mieście, czy w jakiejś jednostce mniejszej, te listy, te możliwości waszego głosowania są zawsze troszkę inne. Przejrzyj nazwiska, zobacz, kogo znasz, zobacz, na kim warto jakby zawiesić oko, a jeśli zrobisz to jeszcze dziś wieczorem lub jutro przez cały dzień, jesteś w stanie spokojnie puścić do swoich znajomych na fejsie, na LinkedInie, na Twitterze, czy gdziekolwiek indziej zapytanie, słuchajcie, region taki, czy tam, przepraszam, okręg taki, lista taka, kogo możecie polecić, albo wręcz napisać hasło, słuchajcie, nie wyobrażam sobie, że będę mógł zagłosować na partię A, B lub C, kogo innego możecie mi polecić u nas w mieście, w tym okręgu, w którym ja mieszkam. Obawiam się, że jeśli dzisiaj cię spytam, który jest twój okręg, znaczy jaki numer nosi twój okręg, jakie komitety wyborcze i partie są dostępne dla głosowania na twoim poziomie, dla ciebie, na poziomie radnych, na poziomie sejmiku, czy na poziomie pozycji prezydenta miasta, to pewnie większość z nas nie będzie miała o tym pojęcia. Uważam, że naprawdę warto. Uważam, że naprawdę warto się ruszyć i warto się przygotować. Że nawet jeśli będziemy musieli zagłosować na to mniejsze zło, bo ludzi, na których naprawdę nam zależy i ludzi, którzy chcą coś zrobić, nie widzimy na tej liście w naszym okręgu, warto jest spojrzeć na tych, którzy jeszcze nie zostali skompromitowani. I warto odsunąć od koryta tych, którzy już przy nim byli, którzy już przesiedzieli przy nim ileś lat, którzy działali wprost na naszą szkodę, którzy przyklepali i tak naprawdę, na których głosowanie dzisiaj, czy głosowanie na listę takiej partii tylko przyklepywałoby to status quo, ten stan faktyczny, który mamy od czasu obrad w Magdalence, obrad Okrągłego Stołu, których już za chwilę kolejna rocznica. Jeśli nie macie lepszego pomysłu, nie głosujmy przynajmniej za tymi, którzy już się skompromitowani. Wygońmy ich od tego koryta, wystawmy ich na boczny tor, wyślijmy ich na śmietnik historii. Niech idą tam, gdzie ich miejsce, po prostu do miejsca, w którym hańba i wstyd powinny być ich towarzyszami do końca ich dni. Oczywiście twoja decyzja wyborcza, moja decyzja wyborcza, decyzja wyborcza mojej córki czy mojej żony nie sprawi, że ludzie, którzy najwięcej Polsce przynieśli szkody i zgryzoty, od razu wypadną poza nawias.
Ale uwierzcie mi, jeśli w dzisiejszych wyborach, czy tam w tych niedzielnych wyborach wrzucimy do tej polityki trochę nowych twarzy, trochę nowych ludzi, wraz z nimi przyjdą nowe ambicje, wraz z nimi przyjdą nowe układy. To mogą być ludzie, którzy potrafili będą zamieszać w partiach politycznych, potrafili będą zamieszać w tych układach, które funkcjonują w ramach twojej miejscowości czy twojego regionu. Dajmy szansę tym, których jeszcze tam nie było, a przede wszystkim wyrzućmy z tej polityki lokalnej tych, którzy już od lat opowiadają nam te same kłamstwa, którzy od lat, tak jak Tusk, tak jak Morawiecki, nie realizują wyborczych obietnic, albo kiedy tylko dostaną po dupie wynikiem wyborczym, nagle przypomina im się, że potrafią myśleć samodzielnie i rzucają nam takimi hasłami jak Morawiecki o Zielonym Ładzie, czy Kaczyński o tym, że będziemy budowali, czy tam inaczej, politycy PiSu, że będą nagle głosowali za dobrowolnym ZUS-em, za pomysłami, które mogli spokojnie przez 8 lat przeprowadzić, mając w większości w Sejmie, w Senacie czy gdziekolwiek indziej. Wyrzućmy tych ludzi na śmietnik historii, idźmy na wybory, zróbmy porządek. Tyle z mojej strony. Życzę Wam udanego weekendu, który chociaż w odrobince spędzicie przy wizytowaniu strony internetowej Polskiej Komisji, czy tam Państwowej Komisji Wyborczej. Zerknijcie, gdzie jest Wasz punkt wyborczy, zerknijcie, jakie możliwości są przed Wami, jakie listy, jacy kandydaci. Może faktycznie się okazać, że znajdziecie spokojnie odrobinkę czasu na to, żeby zdecydować o wyborze kogoś, kto choć raz, po raz pierwszy od wielu, wielu, wielu lat będzie tam wchodził w waszym również interesie. Będzie człowiekiem, którego znacie, albo będzie człowiekiem, którego po prostu nie będziemy musieli się wstydzić. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Widzimy się w niedzielę przy urnach, a póki co, jak zawsze, proszę o lajki dla tego filmu, o komentarze lub emotikonki, bo te emotikonki kochają boty YouTube'a. Proszę Was również o subskrypcję i o to, jeśli chcecie, abyście zapisali się na listę adresową Pogodnych Szortów. Na tej liście zawsze będziecie dostawali informacje o nowych odcinkach i żadnych śmieci, żadnych reklam, żadnych dziwnych, drętwych tekstów, nawet wyborczych. Póki co dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj i zapraszam na kolejny film z serii Pogodne Szorty albo z serii Pogodajmy. Trzymajcie się, cześć.